Zaczynają naukowcy udowadniać, że rzeczywiście zwierzęta czują. Ta młodzież właśnie gdzieś mm, wróciła mi wiarę w ludzi. Przekazać im to doświadczenie, ale też takie z emocjami. Jest to zawód um, obciążający psychicznie. Odpowiadamy za życie, za życie tego zwierzaka. Tego nie ma nawet w programie, nie ma tego nawet na studiach. Dlaczego nas tego nikt nam tego nie powiedział, że jest tak ciężko?
Dzień dobry Państwu. Tu kolejny odcinek programu Halo Środa, czyli formatu, w którym rozmawiamy z ludźmi wartościowymi ze Środy Wielkopolskiej, z powiatu średzkiego, z ludźmi, co zawsze podkreślamy, mamy, mają coś wartościowego do powiedzenia. Ja nazywam się Krzysztof Kubiak i będę mieć przyjemność poprowadzić kolejną rozmowę w ramach naszego formatu, który, dodam, realizujemy wspólnie z agencją reklamową kapary kropka com. Dzisiaj w naszym studiu jest Paula Koczorowska, prezes Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Środzie Wielkopolskiej, nauczyciel przedmiotów zawodowych w Zespole Szkół Rolniczych w Środzie i technik weterynarii.
Dzień dobry, witam.
Weterynaria będzie dzisiaj takim bardzo ważnym akcentem w naszej rozmowie. Cześć Paula, dzień dobry.
Cześć, witam.
Na początku Ciebie zapytam, jak wiele zwierząt Ty masz w domu? Masz jakieś zwierzątka?
Y, tak, y, udało mi się y, uratować, bo każde zwierzę jest y, u mnie uratowane. Y, trzy koty i teraz na pokład y, w zeszłym roku dotarł pies. Y, koty, y, siedemnastoletnia kotka Berta, wykarmiona moimi rączkami, y, dwunastoletni Witek, który stracił, y, stracił oko, i ośmio-dziewięcioletni już teraz Wojtek. No i Timcio, który w zeszłym roku został wyrzucony na parkingu koło kupca jako szczeniaczek malutki. Ktoś go porzucił, niestety właściciel się nie odnalazł, no i tak w ten sposób trafił najpierw na dom tymczasowy, ale no serduszko tutaj zabiło, więc Timcio pozostał z nami.
To nie jest łatwy temat generalnie, bo wiesz, zwierzęta zawsze kojarzymy jako taki miły element domu, a Ty jednak bierzesz zwierzęta po przejściach, które pewnie wymagają jeszcze szczególnej opieki.
Tak. Wszystkie zwierzaki, które mamy gdzieś w schronisku, czy zwierzaki, które właśnie przeszły jakieś nieprzyjemne rzeczy typu porzucenie, musimy mieć z tyłu głowy, że jest to zwierzę, które kiedyś cierpiało, tak?
Fajne, fajnie teraz mamy taki czas, że coraz więcej mamy publikacji naukowych, gdzie zaczynamy, zaczynają naukowcy udowadniać, że rzeczywiście zwierzęta czują. Mało tego, ostatnio wyszedł też taki artykuł, że układ limbiczny, czyli który odpowiada za emocje u nas w mózgu, praktycznie taki sam znajduje się w mózgu u psa.
Mhm.
Więc yy, tak jak ktoś tam, a no bo pies inaczej czuje, inaczej odbiera, ale czuje, tak? Ten, tak jak wspomniałam, ten mózg jest, yy, ten, ten układ limbiczny jest podobnie zbudowany do nas, nie? Czyli te emocje są odczuwalne.
Ty ze zwierzętami masz do czynienia w szkole, w ramach działalności wokół T O Z-u, w domu. Powiedz mi tak szczerze, to nie jest dla Ciebie taki problem, że już po prostu w pewnym momencie masz dosyć tych zwierząt, bo one są na każdym kroku Twojego życia.
To znaczy, <laughs> chciałabym powiedzieć, że tyle lat pracy w zawodzie, tyle lat działalności w organizacji pożytku publicznego, jakim jest Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, pomagania, starania się nie tylko o takie pomaganie tutaj na miejscu, ale także o, o prawa, o właśnie konstrukcję ustawy, bo też w tym kierunku, w kierunku działamy. W pewnym momencie mojego życia chyba zniechęciły mnie do ludzi bardzo, wręcz odwrotnie, nie? Zwierzę jest istotą, która kocha cię bezgranicznie, ufa ci bezgranicznie i bez przyczyny nie zrobi ci żadnej krzywdy, tak? Wiemy, jakie w dzisiejszych czasach potrafią być ludzie, więc tutaj wybierając przebywanie ze zwierzętami, wolałabym przebywać ze zwierzętami. Ale w pewnym momencie mojego życia właśnie pojawiła się okazja z tym nauczaniem, tak? I z takim moim nastawieniem trochę do tych ludzi, no nie do końca. Dzisiaj po pięciu latach mogę powiedzieć, bo w tym roku akurat będę oddawać swoją klasę wychowawczą, mogę powiedzieć, że ta młodzież właśnie gdzieś wróciła mi wiarę w ludzi. Wróciła mi wiarę w ludzi, oni potrafią wiele... Myśl, ja nawet bym pokusiła się o takie stwierdzenie, że łatwiej się współpracuje z tą młodzieżą niż z dorosłymi. Nie? Jeśli jesteśmy szczerzy wobec siebie, potrafimy ze sobą rozmawiać, całe nauczanie gdzieś tam na początku takiej tej swojej kariery nauczycielskiej, powiedzmy, założyłam sobie, że to nauczanie będzie partnerstwem z tymi młodymi ludźmi, że nigdy i naprawdę staram się tego nie robić, żeby gdzieś tam się wywyższać, próbować, próbować nad nimi być.
Fajnie wychodzi właśnie w takich praktycznych zadaniach taka współpraca, taka rozmowa, wspólne projekty, tak, że gdzieś tam ja temat rzucam, a oni już potrafią dalej, dalej ciągnąć, ciągnąć, ciągnąć temat sami, nie? I właśnie tak jak patrzę na te moje dzieciaki z tej, z tej klasy wychowawczej, to, to myślę, że właśnie oni gdzieś tam mi dali takie światełko w tunelu. A zresztą taka anegdota, bo kiedyś ktoś mi powiedział, była chyba jakaś rozprawa, sprawa taka tam sądowa związana właśnie z jakimś znęcaniem się nad zwierzętami i ktoś mi kiedyś powiedział, mówi, ty zamiast próbować zresocjalizować starych, zacznij od młodych. To było właśnie jeszcze przed tak naprawdę szkołą i, i takie gdzieś mi to utkwiło w głowie, że chyba to była racja, nie? Że dopiero możemy spodziewać się takich diametralnych zmian w stosunku do zwierząt po tym następnym pokoleniu, a nie już naszym, nie?
Czyli po młodych.
Czyli po młodych. Mimo, mimo wszystko, mimo napiętego programu nauczania, jaki ma technik weterynarii, bo rzeczywiście tej nauki jest tam sporo, tych przedmiotów właśnie teraz na świadectwie maturalnym chyba jest trzydzieści parę przedmiotów, że tych zawodowych, zawodowych rzeczy jest bardzo dużo, ale też się staram ich tak jakby przekazać im to doświadczenie, ale też takie z emocjami, które ja na przykład zaczynając pracę przechodziłam, nie? Że rzeczywiście jest to zawód um, obciążający psychicznie, ponieważ w pewnym sensie gdzieś tam odpowiadamy za życie, za życie tego zwierzaka, ale najgorsze momenty to są takie, gdzie przychodzi to niepowodzenie, e, przychodzi to niepowodzenie, zwierzak nam umiera, czy to na stole, czy to w trakcie reanimacji, są takie momenty. Przychodzi to niepowodzenie i ja powiem szczerze, że mi dobre pięć sześć lat pracy w zawodzie zajęło, żeby przestać się obwiniać, czy wszystko było zrobione, nie? Czy jest na zasadzie takiej, czy zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby uratować temu zwierzakowi to życie, nie?
Tak. No, no właśnie, bo tak bardzo fajnie sobie rozpoczęliśmy już ten wątek nauczania i chciałbym go y, też sobie tak płynnie już w niego wejść też w moim pytaniu. Powiedz mi, bo ty tutaj już, już wspomniałaś o młodych ludziach i to jest bardzo istotny element.
Tak.
A dlaczego właśnie ci młodzi ludzie wybierają w ogóle ten kierunek technik weterynarii? Bo ja często, kiedy patrzę na tych ludzi, mam wrażenie, że oni są zakochani w zwierzątkach, bo w schronisku tak fajnie, prawda, można wyprowadzić jednego, drugiego, trzeciego psa, fajnie w domu pogłaskać swojego kota, ale jednak to, z czym ci ludzie spotkają się w zawodzie, tak jak przed chwilą powiedziałaś, jest po prostu brutalne.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest zderzenie się ze ścianą i z rzeczywistością bardzo trudnego życia.
Najgorsze jest to, że właśnie tego nie ma nawet w programie, nie ma tego nawet na studiach.
Są ludzie, którzy kończą studia i dlaczego nas tego nikt nam tego nie powiedział, że jest tak ciężko, takie trochę, trochę pretensje do całego nauczania, ale szczerze mówiąc, yy, yy, przyznam, że tak, że pierwsza klasa, początek wygląda to tak, że no bo kocham, bo lubię, bo chcę pomagać i rzeczywiście to są takie powody, dla których, dla których ten kierunek jest wybierany. I ten pierwszy rok tego nauczania, gdzie rzeczywiście jest tego sporo, ze względu na to, że w tym pierwszym roku musimy przerobić całą anatomię i anatomię pięciu gatunków, żeby iść dalej z tematem, z materiałem, gdzieś tam pokazuje, że po pierwsze nauki jest dosyć sporo, po drugie ja już im się staram pokazać, opowiadać, jak ten zawód wygląda, że to niestety nie jest tylko głaskanie i przytulanie i, i tutaj mizianie piesków i kotków, że niestety w życiu, w życiu są też tragiczne sytuacje. Oni gdzieś tam nawet trochę z boku chyba widzą, jak im opowiadam o też działalności Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, jakie zdarzają się interwencje, co się dzieje, tak? Jak ludzie na przykład też potrafią być okropni. Nawet takie tematy, które gdzieś się pojawiają na Facebooku, to, to też staram się z nimi omawiać. I e, myślę, że ten pierwszy rok jest taki decydujący. Ja już też e, potrafię powiedzieć, że aha, no, no może być ciężko to, tobie w tym zawodzie, że tu też trzeba podchodzić, e, brać siły na zamiary. Mm, brać siły przede wszystkim na zamiary, nie?
A zdarzają się rezygnacje, że ktoś dochodzi do przekonania, to nie jest dla mnie?
Tak, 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 zdarzają się, zdarzają się, zdarzają się.
A to są takie trudne decyzje, bo, bo wiesz, to są młodzi ludzie, którzy nadal stoją na takim początku swojego życia i oni nagle do, często mogą dochodzić do przekonania, że moje marzenia się nie spełnią, przecież ja miałem być weterynarzem, ratować zwierzęta i być zawsze pośród po prostu wielu zwierząt, a to jest szara rzeczywistość.
Znaczy no... Mhm. Yy, niestety ten nasz system tak spowodował, że dziecko w wieku czternastu lat musi decydować tak naprawdę o swojej przyszłości.
I to jest problemem.
I to jest problemem i chyba nie tylko jeśli chodzi o nasz zawód, ale ogólnie problemem tutaj szkolnictwa.
Ogólnie, oczywiście.
Uważam, że jest to za wcześnie, że gdzieś do końca nie są zdecydowani. Chociaż ja powiem, nie wiem, czy ja mam szczęście ze względu na to, że w miarę, to, to są jednostki, które gdzieś tam rezygnują w tym, tej pierwszej klasie, Ale myślę, że też dużo dają na przykład takie drzwi otwarte, gdzie można z tym nauczycielem porozmawiać i to nie jest tak, że a przyjdź, bo jest pięknie i fajnie, nie? Właśnie myślę, że taka wiadomość, że jest czasami ciężko i y, trzeba zacisnąć zęby i jest y, wiele, wiele kiepskich chwil.
Oczywiście.
E, myślę, że takiemu młodemu człowiekowi też to daje, y, daje do myślenia, nie?
Ale sama nauka w szkole też pewnie zmienia myślenie, że po tych kilku latach nauki to wychodzą ludzie odmienieni w, w poglądzie.
Tak, tak, tak.
Yy, Chciałbym Ciebie także teraz zapytać o to, jak ważna jest praktyka? No bo my oczywiście, znaczy ja myślę, że ona jest kluczowa, to teraz tak trochę z tezą już mówię, ale my często mówimy o tym, że wy się na pewno uczycie anatomii, prawda, tego jest mnóstwo, sama powiedziałaś o trzydziestu po prostu przedmiotach na świadectwie maturalnym, a jak ważna jest praktyka i jak wiele w tym obecnym systemie jest tej praktyki, do której ci młodzi ludzie mogą podejść.
Mhm. Tak.
Wiemy, że w zespole szkół rolniczych są fantomy. Pewnie są też jakieś zajęcia.
Trenaże, e, mamy trena, tak, e, znaczy ogólnie porównując e, moje lata szkolne, nie, no to teraz jest takie wow, nie, ja czasami sama mówię, tego nie było kiedyś.
Opowiedzmy o tym.
E, I e, tak naprawdę jak ja szłam do pracy, to musiałam się gdzieś w tej pracy wszystkiego nauczyć w tej praktyce. Podstawa, zakładanie wenflonów, tak, wkłucia i rzeczywiście to dopiero się człowiek w trakcie pracy uczył. Zadałam sobie gdzieś tam za cel, żeby te dzieciaki, które skończą, jak będą wychodzić, żeby nie spotkało ich to, co mnie, że muszę się sama, tylko żeby oni już byli nauczeni tych podstawowych, podstawowych rzeczy pomocniczych, które się tak naprawdę wykonuje od razu z biegu. Więc trenaż do wkłuć są to takie sztuczne łapy, które mm, pozw- pozwalają na wkłucia wenflonów, zakładanie dojść dożylnych. E, fantomy, jeśli chodzi o inseminację, e, te, te dwa jest krowa, krowa i świnia. E, mamy również e, maszyny do badania krwi, bo to też jest taka bardzo codzienna praca technika, że pobieramy krew i musimy ją przygotować, musimy ją zbadać, więc mamy też morfologię, gdzie możemy badać krew, gdzie oni się już uczą, jak przechowywać, jak konserwować, powiedzmy, materiał i jak go, jak go zbadać, tak? Szycia się uczymy, bo to też jest taka podstawa. Szycie, no teraz nawet na drzwiach otwartych było, było widać, na tam stópkach, stópkach świńskich uczymy się zakładać szwy podstawowe, a już w, da-, w, w dalszych latach nawet już takie szwy e, ciągłe czy, czy tam kosmetyczne różnego, różnego rodzaju, nie?
Jasne. To jest naprawdę kawał praktyki. To już można powiedzieć, to są, to są studia.
Tak, kawał praktyki. Mhm.
Tak po części.
E, Po części no ten materiał no niby jest technika, tak?
Aha.
Ale rzeczywiście on jest tak obszerny, jakby się w to zagłębić. Dodatkowo teraz doszły nam takie gałęzie jak podstawy behawiorystyki, podstawy rehabilitacji, tak? Podstawy groomingu, czyli całej pielęgnacji gdzieś w tym programie, gdzie oni już na, na, na przykład mm, rozszerzają się te gałęzie, jeśli chodzi o technika weterynarii. Technik weterynarii kiedyś się kojarzył, że jest tylko przy lekarzu i, i pomaga, nie? I asystuje, i jest przy lekarzu, tak?
Tak jest.
A teraz tak naprawdę coraz więcej jest możliwości właśnie w tych kierunkach rehabilitacja, behawiorystyka, że rzeczywiście myślę, że ta młodzież ma, ma dosyć spore, spore możliwości po szkole.
Jestem pod wrażeniem, bo nie sądziłem, że właśnie ta dziedzina weterynarii poszła aż tak do przodu.
Tak.
No ja myślę, że to będzie ewoluowało pewnie.
Będzie ewoluowało, no już na dzień dzisiejszy doszliśmy też do takich, um, takich rzeczy jak specjalizacje, czyli tak jak u nas są specjaliści lekarze, to tak w weterynarii już rzeczywiście dosyć prężnie te specjalizacje działają, czyli mamy i kardiologów, mamy endokrynologów, chirurgów osobno i przychodnie, które teraz współcześnie powstają, to tak naprawdę jest tak, jest internista, jest chirurg osobno, jest kardiolog, e, i w ogóle jesteśmy tutaj jesteśmy takim przodującym na świecie. Ze względu na to, że za granicą weterynarz nadal pozostaje od wszystkiego, tak? A my tutaj u nas w kraju zaczyna się to um, oddzielać, nie?
No jestem pod wrażeniem. <laughs> Ale przejdźmy sobie jeszcze do, już tak na sam koniec, do <clears throat> ostatniego tematu, który chciałem z tobie, z Tobą poruszyć, czyli Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, gdzie pełnisz funkcję prezesa. My w Gazecie Średzkiej wielokrotnie piszemy o różnych okrucieństwach, albo inaczej, wielokrotnie pisaliśmy, tak, bo to powiedzmy nie są jakieś, ba-, jakieś bardzo regularne zdarzenia, ale te, pomimo tych interwencji, pomimo tego, z jak wielką krytyką jakiekolwiek okrucieństwa się spotykają, a ta krytyka jest no, przeogromna, wystarczy po prostu zajrzeć na forum mediów społecznościowych, te okrucieństwa, drastyczne przypadki prześladowania, maltretowania zwierząt, one ciągle się zdarzają tutaj w naszym regionie.
Tak. Dokładnie. Mhm.
Jakie jest z Waszych obserwacji?
Jeśli chodzi o... Ja około ponad dziesięć lat y, współpracuję z T O Z em. Od <clears throat> chyba sześciu czy siedmiu y, objęłam tutaj y, stanowisko prezesa. E, powiem szczerze, że na przestrzeni tych lat, jedyn, to znaczy plusem jest na pewno, że tych zgłoszeń jest więcej, że ludzie reagują, tak? Czyli te nasze takie działania edukacyjne, e, gdzie jeździmy i po szkołach, i różne eventy, um, uświadamiające ludziom, że zwierzęta mają prawa, że trzeba je dobrze traktować, że wymagają humanitarnego traktowania, to y, przynoszą efekty właśnie w postaci, w postaci tych zgłoszeń, że jak człowiek rzeczywiście widzi, to dzwoni. Aczkolwiek nie zmniejszyła się liczba, tak? Chodzi o te incydenty znęcania się nad zwierzętami. Ja myślę, że największym chyba problemem jest takim, co na początku tutaj poruszyliśmy, nie? Że bierzmy siły na zamiary ze względu na to, że utrzymanie zwierzaka w dzisiejszych czasach to po pierwsze jest czas, po drugie jest pieniądz, tak? Bo fajnie jest, jak się nic nie dzieje, ale jak pies zaczyna chorować, to musimy, musimy tutaj, tutaj kasę wyłożyć, tak?
Jest problem.
I, je, i pojawia się problem. I myślę, że też jeszcze coraz więcej spraw doprowadzamy na wokandę sądową. I gdzieś tam też, jak tutaj obejmowałyśmy razem z Tatianą, to też miałyśmy taki za cel, żeby jak najwięcej tych spraw doprowadzać, bo po, ponieważ to nie jest, jak nie będziemy karać tych ludzi, to oni nadal będą bezkarni. Wiele sytuacji pokazuje tak, że a co wy mi zrobicie, nie? I tak dostanę zawiasy,
Ale sądy nie są bezradne w takich sytuacjach.
dostanę zawiasy. Powiem szczerze, że mm, po już iluś rozprawach, kilkunastu tutaj w mojej karierze, przykre czasami bywa to, nie za każdym razem, ale czasami bywa przykre to, że najpierw musimy udowodnić, że my dobrze robimy, nie?
Mhm.
Że, że to my dobrze robimy, że na tą interwencję zareagowałyśmy, nie? To jest przykre, ale z drugiej strony jak rzeczywiście pada wyrok, to to jest taka satysfakcja, że, że człowiek został, został ukarany. No niestety w naszym polskim prawie jeszcze te wyroki są bardzo małe. Na, za znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem grozi do pięciu lat pozbawienia wolności. Większość niestety spraw kończy się zawiasami y, albo grzywnami, y, więc y, tutaj każdy na przykład taki wyrok bezwzględnego więzienia jest dla nas sukcesem. Nie? Tutaj niedawno ta e, sytuacja koło Śremu, e, gdzie rzeczywiście facet e, zabił z zimną krwią psa. Mam nadzieję, że też e, tutaj sąd wyznaczy taki wyrok, żeby, żeby to było bezwzględne pozbawienie wolności.
To są bardzo trudne sytuacje, o których mówisz.
To tak, tak.
A czy są w ogóle takie dobre motywy tej działalności?
Tak, są dobre motywy.
Powiedzmy już na sam koniec po prostu o tych dobrych motywach.
Mhm. <laughs> Słuchaj, naj, takim chyba najpiękniejszym motywem jest, jak bywa tak, że na przykład Dziewczyny tutaj jeżdżą na interwencję, cała, cała ekipa i jak się daje poprawę i rzeczywiście ta poprawa jest, jest zrobiona i ci ludzie chcą rozmawiać, tak? Drugim motywem jest takie momenty, gdzie pomagamy też na przykład ludziom właśnie to, co powiedziałam, że czasami te finanse, nie? Gdzieś tam staramy się też finansowo pomagać takim ludziom, których nie stać, ale jest to na przykład taki życiowy dołek, nie? Żeby im w tym momencie pomóc, no bo wiemy, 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 że wyjdą, nie? Z tego, z tego dołka, nie? No i adopcje, nie? Myślę, że adopcje i takie dobre domy to też to jest takie, że warto, warto jest żyć dla takich, dla takich chwil.
I do adopcji Państwa zachęcamy, albo chociażby do tego, aby rozważać adopcję. Ja myślę, że w opisie tego filmu znajdziecie Państwo jakieś szczegóły albo przekierowanie, gdzie można zgłosić się w sprawie adopcji, chociażby ze średzkiego schroniska, do czego zachęcamy, chociażby do rozważenia zachęcamy. Moim Państwa gościem była dzisiaj Paula Koczorowska, prezes Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Środzie Wielkopolskiej, nauczyciel przedmiotów zawodowych w Zespole Szkół Rolniczych i Technik Weterynarii. Bardzo dziękuję za tak ciekawą i obszerną rozmowę.
Dziękuję również, <laughs> dzięki.
Dziękuję za przybycie do naszego studia.
Dziękuję.
I dziękuję Państwu za spotkanie z nami. Zapraszamy na kolejny odcinek programu Halo Środa. Do zobaczenia.